Większość z nas na pewno wie, jak wygląda typowy egzorcyzm, choćby z filmów. My tu mamy taki nietypowy, kogoś, kto żyje w jaskini.
ايه لا في اشي غلط. شو الهسوس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. منيح ما يجي فيي حجر يا اخوان هسه. لا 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 لا.
وين هو؟
استنى.
طب الناس بتطلب مي بس وين؟ مش مبين.
اعطيني مطرة المي.
يا الله.
اعطيني مطرة المي.
عم صاروا زمان حرام شكله مش شارب مي.
يا والله ختيار ايوه.
اكشف عن وجهك كله، اكشف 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 اللي عن وجهك. اخوان وجهه، اشوف وجهك، فرجيني ثمك وهو بيتحرك، بدي ثمك انا، بدي اشوف هذا وجهك ولا لا. اخوان شايفين وجهه؟
Jeśli dotarłaś do tego momentu, napisz w komentarzu słowo egzorcyzm, a ja przypnę ci serduszko. W pewnym domu po śmierci najstarszej głowy rodziny zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Rodzina postanowiła załatwić kamery na noc, by nagrać to, co tam się działo. Oto nagranie jednej z nich.
Mamy tu nietypowe nagranie z wiadomości z innego kraju. Mowa tu o głośnej sprawie przedstawiającej UFO lądujące nad Jerozolimą. I teraz pytanie, czyżby to boski duch? Czy może prawdziwi kosmici? Ocencie sami.
There's a new video this morning that some say may be proof we're not alone in the universe. A UFO in the form of a bright light is seen descending over the Dome of the Rock in Jerusalem. The video is said to be taken over the weekend. Then suddenly the light shoots up into the sky. There you see it. Another video from a different angle appears to show the light doing the same thing. Those clips have gone viral now.
Właściciel pewnej posiadłości dostawał skargi od sąsiadów, że w nocy z tego domu słychać jakieś dziwne dźwięki. Jak sam właściciel twierdzi, nikogo tam nie powinno być. On sam też rzadko tam przebywał. Mamy tutaj nagranie z kamer, którą zamontował, by zobaczyć, co tam się dzieje. I to by było na tyle. My widzimy się jutro w kolejnym odcinku maratonu. Siema.